Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Krokol. Kolejny odcinek Backpack Battles. W jednym z poprzednich odcinków jeden z was poprosił mnie, żebym zagrał w builda na Feniksy. Więc zagram dzisiaj builda na Feniksy. Pierwszy raz ktoś mnie poprosił o zagranie jakiegoś builda, więc tak zrobię. <laughs> Tylko w takim razie nie wiem, ja musiałbym, bo ja bym coś ułożył sam z siebie, nie? Ja jakoś nie znam tak za bardzo typowo buildów z tej gry. Więc ja bym coś ułożył sam siebie, na przykład Magic Torcha połączonego z Feniksami, przy tym jakieś papryczki, żeby dużo tego generować po prostu. I to by brzmiało całkiem spoko, nie? Coś, co po prostu generuje, czyli na przykład ten Burning Blade też byłby fajny. No i dużo chili pepperów, taki myślę, że mam plan. Czy jest coś, co by mnie interesowało z live badge'a, żeby było po prostu? Ranger, łuki jakieś? Tak sobie myślę właśnie, chyba nie. Chyba mnie live badge nie interesuje, bo co, karotki mogę mieć ewentualnie, lucky piggy. Ale tak poza tym to mnie nic nie interesuje, szansa na kryta ewentualnie. To jeszcze tylko bym sobie zobaczył, ile bije w ogóle Feniks. Bije Feniks bardzo dużo, więc kryta na niego byłoby fajna. Ja wezmę tego Leaf Badge'a po prostu, ale nie będę go wrzucał do plecaka teraz. A będę go wrzucał tylko w momentach, kiedy... O, jest Lump of Coal i jest Whetstone. Robimy Magic Torcha i robimy tego drugiego. <laughs> Tak, nie będę go wrzucał po prostu w trakcie, kiedy... O, to też sobie zablokuję. Nie będę go wrzucał w momenty, kiedy naprawdę trzeba. Kiedy będę po prostu rerollował, bo nie chcę praktycznie nic ze sklepu. Ewentualnie Icon Coral jakiś, ale to naprawdę w późniejszych etapach. Na razie to ja chcę jakieś podstawy rzeczy, żeby mi się trafiały i byłoby git. Nie, więc na razie na spokojnie. Staminy mu brakowało, ale niestety porobił, porobił. No właśnie, nie chcę, żeby mi się shortbowy trafiały. To jest główny aspekt. Chyba. Tu bierzemy tak. O! No kupić teraz to i zrobić od razu tego by było super. Ale musiałbym sprzedać 3T. No to w kolejnym zrobimy w takim razie chyba. Nie będziemy nic na siłę robić, myślę. No! W kolejnym zrobimy. No i Feniksy są legendarne, więc sobie odczajmy je. No zobaczymy, zobaczymy. No chłop ze staminą nie wyrobi. Ja prędzej, ale też nie.
Aczkolwiek dłużej wytrzymałem staminowo. Więc jest spoko. Dobra. Robimy Hero Sworda. Tego na razie odkładamy. Banan się przyda. To, o, chili pepper jak najbardziej. Jedną rzecz bym kupił już teraz. Niech będzie to to. I przyspieszymy sobie na przykład pochodnie. Potrzebujemy jeszcze blueberry i potkę. I wtedy będziemy robić ten. No bo ja bym sobie zrobił coś typu, że właśnie dam Feniksy. A między Feniksami dałbym sobie ich Burning Blade'a i tego Magic Torcha. To mi się wydaje naprawdę bardzo dobry build pod takie coś. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Jestem naprawdę ciekawy. Dobra, na co kryta? Niech jest ten na razie nakryta. A ja wam powiem, dzisiaj byłem w mieście sobie niedawno, jeszcze przed nagraniem tego odcinka. I pierwszy raz w życiu chyba byłem na takiej zwykłej, tradycyjnej myjni samochodowej, nie typowo co ręczną się tak, wiecie, robi, bo tak to albo w domu myłem, albo na takiej ręcznej, zawsze sam myłem auto. A tak to pierwszy raz byłem chyba na takiej myjni, co po prostu potrzebowałem, jak to się nazywa, no żeby ten, i powiem wam, ciekawe to jest, bo drogie z jednej strony, bo to 30 prawie złoty dałem, ale z drugiej strony naprawdę ciekawe, bo to fajnie, nie dużo czasu się zaoszczędzi i z drugiej strony umyje ci to lepiej. Raz na jakiś czas mi się wydaje dobrze pojechać na taką myjnię, co ci naprawdę porządnie, dokładnie wszystko wymyją. Więc nie wiem, możecie dać znać, co wy o takich myjniach myślicie, że to w ogóle ma sens? Bo jestem ciekawy, co wy macie na ten temat do powiedzenia. Dobra. A ja zrobię sobie coś takiego. Robimy sobie tego palącego się Hero Sworda, więc spoko. Customer Card jest dobry nawet. Ja bym go też sobie zablokował i wziął. Na później to on mi się mega przyda. Bo będę szukał Feniksy, a to są legendarne rzeczy, więc troszeczkę trzeba się będzie nagimnastykować po prostu. Dobrze, dobrze. Na razie się całkiem dobrze układa. Whetstone'y są trzy, super pod tym względem. To pinki nie biorę na razie. Fanny pack kolejny brzmi super. Jeszcze jednego whetstone'a bym sobie ogarnął, więc no niestety nie trafił się. Mówi się trudno. Żyje się dalej, nie? Przyspieszymy sobie banana. Chyba jest dobrze to ustawione. Customer carda nie wrzucę, ale to wrzucę.
To mogę coś takiego zrobić. A ty się nie odpalasz, tak? No trudno, jest dobrze. <laughs> Dobra, blueberry mamy, została potka. Potka, jeden whetstone i później rolujemy full pod Feniksy. Ciekawe, co to będzie. On już sobie robi tego lepszego mieczyka. Więc ciekawie, ciekawie. Ale my będziemy lepsi. Będziemy lepsi. To stamina saka na razie nie, bo mam dużo slotów i jest potka. Super, na to oczekiwałem. O Jezu, ale mi ją wystrzeliło. Ile mam szans? Zrerollowałbym jeszcze raz. Niestety. Niestety się Whetstone nie trafił, ale drugiego customer carda na przecenie wezmę. Bo później się może trafi... O, przepraszam, jakiś mityk czy coś. I później już będziemy rolować po Feniksy. I planuję takie dwa Feniksy i jest dobrze. Dwa Feniksy jest dobrze, więcej chili pepperów. Myślę, że jakieś... Te też by mi się przydało, jak to się nazywa. Nawet siadam. Gubert. O, Icon Coral się trafił już. Fajnie. To kupię. To zdejmuję, to biorę. Uuu. No ty mi się przydasz. Jest Whetstone! Co ty gadasz? Muszę go teraz kupić. Nie mam innej opcji. Muszę go po prostu w tym momencie już kupić. Coś takiego zrobimy, myślę. Tutaj zrobimy coś takiego. No i niech na razie tylko ten krytuje. To tego nie łączę na razie, bo to mi zwiększy po prostu lepsza jakość itemów. A póki mam Feniksy, a później to mi będzie zwiększać szanse na uniki, mityki, nie wiem, jak to się nazywa, uniki chyba. Unikalne itemy. I pod takie coś planuję. Dobra, no u ciebie się na cierniach niestety wywalę, więc trudno. Ale subklasa, właśnie, nie, bo myślałem o jakiejś jaka subklasa będzie tu dobra. Na pewno nie Dragonest, na pewno nie Cryomancer. No Dark Lantern też, chociaż kurczę. Ale nie mam tu nic Dark pod to, co póki co chcę budować, więc chyba też mi się wydaje, że nie. Za to Burning Blade mi już ciekawie, tak samo jak Friendly Fire. Oba te itemy są mega dobre, mi się wydaje. Bardziej mi się wydaje Friendly Fire, bo on generuje jeszcze więcej płomienia. Zależy od tego, czy jesteś Pet Fire, nie jesteś Holy. Phoenix by pasował na Holy nawet. Więc bierzemy Firebendera. Idealnie myślę, że będzie tu pasował. Pyk. Kolejny ten jak najbardziej. Mamy już praktycznie wszystko, co chciałem pod ten build. Więc po prostu Bawimy się. <laughs> Nie wiem, co innego tu mogę powiedzieć. Po prostu się już bawimy, jeżeli chodzi o układanie tego wszystkiego. Trzeba to jakoś teraz sensownie poukładać. Manę już teraz muszę sobie założyć. To tak. Tu. No, tu jest dobre ułożenie. Was obojętnie, gdzie wrzucę. No a bardzo szybko aktywujących się itemach, no poza piggy bankiem oczywiście. Ale to nic, to nic. Jest bardzo ładnie ułożone. Bardzo mi się podoba, jak to jest ułożone. A ty masz tak dziwny build, że aż mi dziwnie, nie? Zrobiłeś sobie Excalibura z dwoma, trzema daggerami? Nie wiem. Jest Feniks pierwszy, no i super. Kolejny mana orb. Aż tyle many nie będę potrzebował. Dwa mana orby wystarczą w 100%. Draconic Orb. To jest też generacja tego, więc też to bierzemy. Dobra. I biorę... Stamina Saka biorę, bo to są sloty po prostu. Te trzy itemy i oj, mogę wrzucić płomień. I w kolejnym sobie już to jakoś lepiej ułożymy. Myślę, że już was mogę też łączyć. Żeby lekko sobie sloty zwolnić przy okazji. O Jezus. Ciekawy build. Widziałem gdzieś chyba urywka, build na Guberty? Na Rainbow Guberta i tam na kamienie i miał 50 coś damage'a. Ale to jest całkiem ciekawy pomysł, zrobić build taki ukamieniowanie z Steel Gubertem, który będzie ulepszał te kamienie na dole. To jest ciekawy pomysł, wam powiem. I to trzeba będzie też zrobić. Zacząłbym od Draconic Orba może. Myślę, że to jest dobry plan. Dobra. Ułożę to i chyba widzę się z wami za chwilę po prostu. Okej, jest to jakoś ułożone. Nie wiem, jak to... Jest to ciekawie ułożone, mi się wydaje. Jeszcze raz rerolluję. Myślałem, że sloty się trafią. Niestety nie. Dwa z trzech itemów to są takie... No trudno. No trudno. I teraz już całkiem, myślę, ciekawie możemy bić. Ty zużywasz... No za dużo tej many <laughs> zużywasz. Ten drugi mana orb się zdecydowanie jeszcze przyda. Za to Feniks już naprawdę bardzo ładnie bije i jeszcze się nie wskrzesił. Myślę, że to jest... Feniks najwięcej bije, opatrz. No on na starcie dostaje z tego Burning Blade'a. Nie na starcie. Co 4 przyspieszenia, no to i tak. Plus Magic to cały czas go boostuje. Bardzo fajnie, bardzo fajnie jest to zrobione. Jestem zadowolony. Szczerze sprzedam po prostu, żeby mi się już trafił ten Chili Pepper. I git! Kolejny Feniks. Czekamy na kolejnego Feniksa.
I ułożymy to jeszcze lepiej. Nawet Guberta bym takiego przyjął, czyli Guberta. A już myślałem, że Burst poleciał. Ale nie, on się wskrzesił raz, jeszcze raz się wskrzesił. I tak, on się dwa razy wskrzesił, a ja raz. Fajnie. Drugi Feniks by się przydał już. Żeby zrobić pod niego... O właśnie, o tym mówiłem. Dokładnie. A mam dwa mana orby. Ale no nieważne. <laughs> Jowo są ustawione po prostu. Nie wiem, czy jest sens teraz to kupować, tego Feniksa. Kupić chyba jest, ale właśnie, bardziej wolę jakieś sloty i na przykład ciebie. Na razie. Tak zostawmy. W kolejnym kupimy sobie już tego Mana Orba. Może Healing Herby na sell. Jeszcze zobaczę. Na pewno to będzie trzeba jakoś o wiele lepiej ułożyć. Staminowo. Wy nie jesteście typowo do bicia, więc nie zależy mi aż tak na tym, ale i tak. Dobra. Jest Phoenix. Chili Pepper kolejny. Jesteś Pet, Fire, Ranged Weapon, czyli na pewno Blood Amulet na to mech, ale na tych dwóch by była dobra mimo wszystko. Nie wiem, jakoś by się przydało spowolnić te dwie bronie tak, żeby głównie te biły. Albo coś, co tylko bije, będzie... Ej, Steel Gubert byłby dobry na Feniksy. Tak sobie teraz myślę. Tutaj powiedzmy Steel Guberta ulepsza bronię na dole i przy okazji one same ulepszają Chili Gubert. To jest dobre, no. Tego Guberta, Steel Guberta. Tak będzie trzeba zrobić, kurczę, następnym razem. Nawet dwa Steel Guberty by były dobre. Jeden z dołu, jeden z góry. Cały czas ulepszając Feniksa. To może następnym razem ogarniemy. Nawet mi się widzi ten build. Dobra. Nie widzę sensu, żeby go teraz wrzucać. Naprawdę tego Feniksa. Czy widzę? Chyba nie widzę. Potem bym go musiał gdzieś tu wrzucić, tak żeby... No nie, nie widzę. Tego nie widzę na razie. Bo ja bym coś takiego zrobił jak tu. Do góry ten, na dole chyba ten. Jeszcze w międzyczasie te Icon Collary gdzieś tutaj. Coś takiego. Dobra, nie wrzucam tego na razie. Wrzucę sobie za to Chili Peppera. O, jest spoko. Płomień jakiś. I sloty. Dostanę sloty i Feniks będzie wrzucony. Mam dużo życia, więc się nie muszę o tym martwić w ogóle, nie? Czy ty już na start zużyłeś sobie manę? Chyba nie jeszcze.
Ale burst leci niezły. Dobry to jest build. Osoba, która mi to napisała, dziękuję. To... Chili Peppera zablokuje. No i jest fajny i slocik kolejny. Dobra. Wkładam to na nowo. Najbardziej chyba przyspieszamy w takim razie Feniksy. Czy Magic Torcha. Chyba Magic Torcha. Dobra, ZW. Okej, mam coś takiego. Myślę, że całkiem ciekawe jest to ułożone. Burning Blade z Magic Torchem ulepszają Feniksy non-stop. Tutaj ma na orby, jedzonko jakoś ułożone. Friendly Fire nawet też spoko jest ułożony. Mógłby być trochę lepiej, mi się wydaje, ale nadal jest ok. Nie wiem jak z maną, jeszcze nie musiałbym to spojrzeć dokładniej chyba. Tu bym jakieś więcej funny packów, czy po prostu slotów więcej, żeby lepiej się to odpalało. Ale to jeszcze zobaczymy. O, ten ma trochę takiego burst builda. Więc jak najszybciej trzeba wystakować przyspieszenie. No to jest główny problem, mi się wydaje, w moim buildzie. Czy się nie wskrzesiłem drugi raz? Jakoś tak nie widzę. Hit. Just. Nie, wskrzesiłem się. Raz za 16, raz za 3. No, więcej tego... O, no i właśnie, ciebie chciałem. Pragnąłem ciebie, oczekiwałem ciebie. Jesteś w mym sercu. Amen. <laughs> Robimy tego Chili Guberta. On gdzieś tutaj na środku, myślę, że tu jak go postawię, jak jeszcze tu jakiś slocik, zmieści się idealnie z lewej, z prawej strony będzie ulepszany przez te wszystkie rzeczy, więc spoko. Spoko. Świnia chyba w next rundzie raczej pójdzie na sell. I zobaczymy. Mniej chili pepperów mam teraz, ale ty na przeżywanie idziesz. 3T plus życie. No bijesz trochę ten, ale to blinda bardziej. To jest taki pół fatigue build. Pół, bo... Wow. No to musi być tak. Wow! Przecież ten build wygląda jak na cheatach jakiś zrobiony.
I to jest broken. To jest broken. I to best broken. To sprzedaję, po co mi to? Generacja szczęścia, no tak. Trudno. <laughs> No to trochę się zamotałem, trochę za szybko, za szybko. No ale trudno już, no już się stało, coś się nie odstanie, nie? Mam dwa sloty idealnie pod chili peppera, tylko jak go zmieścić? Jakoś będzie się dało na pewno. Coś takiego może. I tu chili peppera wrzucę i tak. No i Gubert, który się odpala. To jest build jak na cheatach. Podpala się od czegokolwiek. Wy nie macie slotów i tak, więc mech. Stamina sack gdzieś tu na przykład. I można coś takiego by było zrobić. O. Się da jakoś fajnie ułożyć. To trzeba trochę pokombinować. No spoko jest. Każdy mana orb się genialnie odpala. Jezus. Can only be thrown once per battle. Stone. Czy to na ciebie działają... Czy na ciebie działa ten Stoneback? Nie wiem. Nie zmienia to faktu, że w tym momencie fajnie by było Feniksy przyspieszyć. No przecież patrzcie wy to. Jeszcze się wskrzeszę. Dwa razy jeszcze bym się wskrzesił. 42, 47. Many mam... Co, trzeciego Feniksa tu wrzucamy? Nie wiem, czy to nie byłby overkill trochę, nie? Ach, co, przecież... Nie jest traktowane jako broń? A, melee weapon tylko. Nie, no nie biorę tego, nie. To trochę, to jest na pewno mech, ale to? Kurde, podoba mi się to, jak to tu jest. Dla beki? Ej, nie wiem, no. On będzie gówno bił, bo on ani przez tego nie jest, ani przez tego, ani to, tylko kryta może dostać ewentualnie.
<laughs> Jak na cheatach. Jak na jakichś cheatach. Ja nie wiem, ja jeszcze się zastanawiam, czy ja to tu wrzucę. Na jedną rundę może. Zobaczymy, jak to będzie działać. Na pewno gównianie. Ja to widzę już teraz. Ale zobaczymy. Jeszcze się przekonamy. Nie wiem. Dobra, byle jak. Teraz to wiecie. Później to ułożę z powrotem chyba, ale... No na te smoki to nawet nie mam co próbować chyba. Co jest? Ale ja go burstowałem! Nie, ten jeden Phoenix to już jest overkill, no. To już przesada, to już przesadziłem. A nawet te lepsze są tu chyba. Nie, Phoenix na sell. Nie, nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Ale no, ciekawy i śmieszny pomysł to był z tym Phoenixem jeszcze jednym. To na pewno trzeba przyznać. Nie wiem, to... Oj. Tu może? Jeszcze tu mam miejsce. Jeszcze jedno blueberry, o. To mogę nawet tak wrzucić. I coś takiego. O. Coś takiego. Tu mogę nawet płomień bardziej przyspieszyć. Prawie na fulla jest. Jakby był jeszcze jeden mana orb, to bym nawet go teraz wziął, szczerze. Kolejny Felix. Buty, no nie. Cap of Resilience chyba. Nie. Kolejny ten. Też spoko. Lump of Coal. No teraz to i tak się nie podpali już. Corrupted Crystal byłby spoko. Ale nie mam za co. Co ty mi robisz? Odbijasz dwa debuffy. Za każdy ten, czyli 4 debuffy odbijasz. A jest gdzieś, gdzie mogę cię ułożyć tak, żebyś odbijał więcej? Tu. Tu. Nie, ten build to jest kozak jakiś. Widzu, który mi podałeś, żebym grał na Feniksy.
Dziękuję. <laughs> Nic więcej nie ma do powiedzenia. No co to jest? Jeszcze wskrzeszonko. Jeszcze jedna pójdzie zaraz. No ale ty się leczysz już za dużo. Nie, on akurat mech. On przesadził z tym. Leczeniem się, no. Się leczył jak... Nie miał ani jednego czosnku. Czosnek by tu porobił nawet. Hit. Friendly Fire, Burning Blade najwięcej, Draconic Orby, jakieś coś. Czyli Guber nawet mało. Damage Tilt. Feniksy po 300. Magic Torch też dużo bił. No. Mają mniejszy DPS, patrzcie, bo on ma mniejszy cooldown Magic Torch. Ale ogólnie ten, jeszcze taki pomysł, żeby na styl Kuberta właśnie to też ogarnąć. To też trzeba pomyśleć z tym. Kurde, Jezu, mi się podobał ten build. Fajny taki. Dobra. Ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wpadnijcie oczywiście na socjale, które są w opisie. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka.